A nie.
A co ty odwalasz? Dawido Cyrano, jak cygaro. Kurde, palę cygara. <laughs> Palę i faję, palę faję, yo swag. Tak w ogóle to skończyłem, ludzie, jestem po raz najlepszy.
Ej, Ari, nadchodzę.
Ej, to ty z nami grasz?
Skończyłem.
Bo ja tak się zastanawiam.
Czy ja gram?
Jak najbardziej.
No nie, z babcią gadałam, nie?
No, ja też zgadałem z babcią przed chwilą.
Ej, no pomocy.
No ja. Ej, ja dzisiaj smażyłem kiełbasę, stary.
Nie wiem.
Moją kiełbasę smażyłem. Ej. <laughs> Tak. Położyłem, mówię, przyjedź, ej, ma, damy ci kiełbasę do jedzenia twoją, nie? No to przyjeżdża, kurde, wym, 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 wym. Wyjebał się na motorze. <laughs> Jedzie, kurde, smażymy parówę. Ej, on... Wiecie,
Wbijamy, wbijamy, wbijamy.
jaki ptak jest najmniejszy na świecie? Lotnika.
Sięgnąłem go.
Lotnika. Ej, ludzie, słuchajcie, on, nie, ja naprawdę, ja byłem sobie, szłem sobie raz do sklepu, bo on mieszka koło sklepu i patrzę się do niego, bo chciałem z nim iść tam na ten, gdzieś chciałem z nim
Nie? Ach, dobra.
Lara.
iść, a ten tam na golasa z gołą dupą, nie? Ze skarpetką na fiucie gania i mówi, i tam coś słyszało, supa, wszystkiego. <laughs> Stary, ty nakładasz skarpetkę na fiutę i mówisz Superman. Więc ja się nie dziwię, czemu ty cygara palisz. Kurde. No. Co? Ej, Aatrox jest. Ej. Ej, ja mam koszulkę ze swag i ona mnie pogrubia. Ja jestem gruby. Nie no, żartuję. Jak ją nałożę, to mi... To jest dziwnie. Taki szczupły jestem, jak dziewczynka. W ogóle dziewczyny w mojej klasie są takie grube wszystkie. Takie spaślone.
Pozdro dla sąsiada.
Pozdro dla sąsiadki.
Ej, dobra, dobra.
Ja nie mam sąsiada. Ja mam członka.
Kombusa, dawaj na ten, na midę.
Dobra, bambusy ja już kończę.
No okej, przyjdę.
Bambusy ja za 2 minuty kończę.
Nie, on się cofa, cofa się.
Nie, bo skończyłem do walki.
Sam zabije ją.
Ludzie, jestem prosem na tym, na komputerze. Siedzę na komputerze
Dobra, już.
Nie.
już, nie wiem od ilu, od 5 lat, a skończyłem dopiero jedną grę na komputerze.
Fucking awesome. To jest chyba najkrótsza gra na świecie, The Walking Dead. Sezon drugi. No, sezon drugi.
Trynda, za ile będziesz miał szósty? A, no.
Będziesz miał szósty? Będziesz miał szóstego.
To dawaj go.
Dawaj, dobra, daj mi go. A tobie pała przynajmniej nie stanęła?
Wbijamy.
Cygarze? Pokazać ci moją tapetę? Fajną. Z ręgarem, z tym mieczem gówna. Takim, co się świeci. Tak gówno ma w środku. Nie? Siedzi to trofeum i gówno.
Dawaj, daj, dajwujemy.
Ej, jak czaszki mają mieć włosy? Ja pierniczę. Faktorik. Ej, ty tam dziewczyno, czemu ty się tak nie odzywasz? Srasz? Co robisz?
Dobra, nie chwilę.
Nasrywasz? Co robisz? Nagrywasz?
Wiesz, że to Gumis powiedział.
A to pozdro, pozdro dla Lotnisia Sisi. Ej, oglądałem na twoim kanale Lotnisia Sisie. Stary, od Lotnisia Sisie widziałem. Na Skype'ie. Nie widziałem odcinek trzeci, Ernest rozwala system. <laughs> Wszystkie odcinki Lotnisia Sisi oglądałem. No bo ty tam robiłeś odcinki z Lotnisia Sisi, nie? No tak.
To ja byłem.
Nie. To ty, Gumiś, robiłeś filmiki.
Dawaj.
Jezu, ja oglądałem wszystkie filmiki. Tak to ty. Nie. Gumiś nie. Nie.
Boże, jaki on jest głupi. On po pierwsze napisałeś to na Skype'ie, że ciebie nazywają Gumis, nie? Po drugie gadałeś z nimi, tylko nie było twojego Skype'a.
Ej. Gumiś, muszę ci coś wyznać.
Może go skombuję jakoś i go zabiję. Ale nie obiecuję nic.
Od dzisiaj już nie jesteś moim przyjacielem. Usuwam cię z listy znajomych. Usuwam cię z listy znajomych, hej stary.
Patrz na jego place'a.
Ej, stary gizmo, usuwam cię.
Co?
Z listy znajomych, nie lubię cię. Jesteś gejem.
Dobra, postaram się go... No właśnie.
Masz takiego łysego kolegę, stary, już cię nie lubię.
Dobra.
Takimi się kurde, z cygarami się takimi...
Pierdolił mi.
Przepraszam, masz coś do łysy.
Kurde. Tak, mam coś do łysych, a ty jesteś łysy. Będziesz łysym dresem, stary. Masz coś przeciwko? Dupę ci wsadzi ktoś, to nie moja wina będzie.
Na Łazarskim nie wsadzają.
Widziałeś, kurde, jestem Asha normalnie. Mój main to gówno, a nie Asha, nie lubię Aszy.
Ej, słuchaj.
Wszystkie gówno. No co?
Myszka, twój bohater z twojej książki wrócił, a.
Co łysy? No co łysy? Cygarę pewnie teraz pali, kurde.
Jestem łysy hipster, mnie nazywają. Nie bez powodu.
No łysy hipster.
Tak, hipster, hipster cię nazywają.
Ta, to pewnie idziesz, kurde, idziesz, no kurde, idziesz tako nowolony do pracy i zresztą do szkoły i zdejmujesz, kurde, fiutę i nakładasz skarpetkę na fiutę i mówisz Superman, kurde, w szkole podchodzisz do pani, proszę mi obciągnąć.
Ile ci jeszcze zostało minut na Bandicamie?
No ty się nie powtarzasz? Powtarzyłeś się, więc cyganie, ty się tam zamknij. 4, ojej, już muszę kończyć, ojej,
Ej,
Ja postaram się.
ojej, oj, nie, będę miał karę, nie, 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 zostańcie ze mną, przyjaciele, nie opuszczę cię. Nie.
Zrobimy go.
ale
Gówno ci postawię w krzakach, to będziesz miał warda. Później ci Draven w to wdepnie, to będziesz miał gówno.
Dobra, trudno. On nie uciekł.
co?
Ej, Adam! Adam! Adam Niewiński! Adam niewinny! Adam niewinny!
No.
Jesteś winny!
Uwolnić HD.
Nie, bo niewinny.
Adam niewinny.
To niewinny, zamknij się.
A, bo wygracie na Aramie! No, a ja grałem przed chwilą w dupie, wiesz? Jakiego balasa u Murzyna
Fajnie było.
Ej, dobra, chroń mnie, chroń mnie, bo za chwilę walnie tą bombę.
widziałem. No bo...
Wyciągnąłeś? Czy nie?
Wujek, nie bykaj mi tu! On w spokoju.
Ej, robimy, place'y będą.
Wujek mi tu wlazł do pokoju.
Ja tu wyczułam tripla.
Dobra, dawaj.
Ej, ludzie, wujek mi...
Mam flowa.
Place już!
Ludzie, jak...
Już, place!
Ej, ludzie, to ludzie, moje ostatnie słowa. Wujek mi wszedł do pokoju i mi beknął.
To dawaj.
Jest place.
Dobra, ja idę na... Gizmo?
Moje wszystkie kile.
Gizmo?
A jestem zajęty.
Jestem gejem, kocham cię.
Chcę przyjechać do Warszawy, zapraszam.
<laughs>
No ja bym brał.
Nie musisz wiedzieć.
Ej, masz kolejnego chłopaka, nie?
<laughs> Nie żartuję, dobra, ja kończę. Ej, Gumiś, o który będziesz? No jutro. W dupie. Ojej, to się Ej, nie, wysmaruj się tym węglem i powiedz, że od dzisiaj jesteś murzynem, bo masz swag na tym, na stricie.
Nie, i powiedz, że zachorowałeś na ebola.
Tak, na ebole, na gówno zachorował, gównem się wysmarował. Ebola, gola, dobra, nala, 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 idę melka se na...
Milkę. Okej, ik ga eindigen. Okej, nara.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, postaram się na tego topa jakoś jak najszybciej dojść.
Zamknij mordę, łysy. Winny walony. Niewinny jesteś od dzisiaj winny. Dobra, ja kończę. Pa.
Do widzenia. Dawaj, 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 mam ulta, mam ulta, mam ulta.
Zagrane.
Bam!
Jakie miłe towarzystwo.
Bam, bam.
Dwa ma.
Byłem tylko ja, to byłem cały ja.
Odkryjmy.
Ej, się
Ja mam 20 CD do ulta, tak więc nie wiem, czy chcemy się wbijać.